Witam wszystkich moich widzów, a w szczególności tych, którzy stale oglądają moje filmy. Wiem, że nie jest ich wielu, ale cieszę się, że jesteście. Dla tych, którzy pierwszy raz tutaj zaglądają, wyjaśnię, że jest to kanał o tematyce głównie artystycznej, której przedmiotem jest malarstwo, choć zdarzają się także filmy na przykład o gotowaniu czy w wycieczkach turystycznych. A do moich kochanych stałych widzów, także słówko, ten film będzie troszkę inny niż zazwyczaj, choć malować będę jak zwykle. A jedynym godnym tematyki tego filmu obrazem, który pasowałby, jest to portret mojej córki Marysi. Ci, którzy oglądają mój kanał, wiedzą, że już kiedyś opublikowałam taki film, który przedstawiał to, jak maluję obraz przedstawiający właśnie portret mojej córki, ale zrobię to po raz drugi. Będzie to film, który kosztował mnie naprawdę wiele. Opowiem troszkę o swoich przeżyciach związanych z urodzeniem się mojej córki Marysi. Nie ukrywam, że to, co nagrywam, stało się niejako reakcją na wydarzenia rozgrywające się, na wszechogarniający hejt, krzyk, demonstracje, a nade wszystko to, czego się domagają demonstranci, czyli aborcji na życzenie, czy tak zwanego wyboru. Nie chcę przekonywać w tym filmie osób, które mają inny światopogląd, które uważają, że istota, która rozwija się w łonie matki, nie jest człowiekiem, bo wiem, że nie przekonam ich jednym filmikiem. Zresztą światopogląd nie zmienia się od tak, kształtuje się przez długi, długi czas, ale może skieruję go do ludzi dobrej woli, tych, którzy poszukują, nie wiedzą, jak się ustosunkować do tego. Chcę przede wszystkim opisać moje uczucia towarzyszące mi przez te 20 lat. Tak właśnie, moja Marysia skończyła kilka dni temu 20 lat. Może pod koniec mojego świadectwa przedstawię także kilka moich argumentów, nie tylko moich, które oprócz życiowego doświadczenia przemawiają za życiem. Mam nadzieję, że spotkają się one z dobrym przyjęciem, chociaż wiem, że na pewno znajdą się osoby, które będą twierdziły coś przeciwnego. Więc przechodzę już do moich zwierzeń. Gdy byłam w ciąży, żadne badania nie wskazywały na to, że Marysia będzie miała zespół Downa. Wszystko przebiegało w jak najlepszym porządku. Nie robiono mi badań genetycznych, bo także nie było podstaw. Byłam młoda, pierwsze dziecko, syn, był zdrowy, więc z radością oczekiwałam swojego drugiego dziecka. Poród nastąpił troszkę wcześniej niż przewidziano. Gdy moja córka pojawiła się na świecie, od razu zauważyłam, że coś jest nie tak. Zamiast zachwytów, jak to było przy narodzeniu mojego synka, pojawiła się konsternacja. Zapanowała cisza.
Tylko jedna położna powiedziała: ładne dziecko. Teraz myślę, że położne wprawnym okiem od razu rozpoznały zespół Downa, ale mimo wszystko po zbadaniu noworodka Marysia otrzymała 10 punktów, czyli maksymalną liczbę. Długo leżałam na sali, oczekując przywiezienia mojego dziecka, ale nie przywożono mi go. Kazano odpoczywać i nie martwić się. Natomiast kiedy już przywieziono mi moją Marysię, chciałam ją nakarmić, ale napięcie mięśniowe nie pozwalało Marysi tego zrobić. Niestety były wielkie trudności z karmieniem jej, ale niestety po zgłoszeniu tego lekarzowi, lekarz twierdził, że wszystko jest w porządku. Ja natomiast czułam, że to nie jest to, co być powinno, że Marysia niby ssie, a okazuje się, że mleko wypływa bokiem. W międzyczasie pani ordynator wezwała mnie na rozmowę. Marysia leżała w takim specjalnym wózeczku do przewożenia niemowląt i pani ordynator, pani doktor beznamiętnym tonem wyjaśniła mi, kobiecie, która ledwo dobę wcześniej urodziła dziecko, że moja córka ma pewne cechy mongoloidalne. Tak użyła takiego słowa, które w moim wieku, z moim doświadczeniem nie znaczyły zupełnie nic konkretnego, a jedynie to, że z moim dzieckiem jest coś bardzo nie w porządku. I wskazała także odpowiedni ośrodek w Szczecinie, który zajmuje się badaniami genetycznymi i poleciła, żeby zadzwonić tam i umówić się na badania, żeby się upewnić o chorobie mojej córki. I zostałam z tym wszystkim całkowicie sama, bo moja rodzina, mój mąż, wszyscy bardzo się cieszyli, że urodziła się córka, że mamy już parkę, prawda, jest już synek i córka i pięknie szczęśliwa rodzina będzie i po prostu czego sobie życzyć więcej, a ja zostałam z tą wiedzą, że z moją córką po prostu jest coś nie tak. No w tamtych czasach nie było tak dostępności internetu czy takiej wiedzy, którą można było sobie przez komórkę, prawda, poszukać. Więc chociaż również podejrzewałam, że jeśli chodzi o te cechy mongoloidalne, no to chodzi pewnie o zespół Downa, który kojarzył mi się z chorobą na całe, calutkie życie, nie rokującą zupełnie jakby żadnego wyleczenia, bo jak do tej pory nie ma lekarstwa, które by zagwarantowało, że każda komórka ciała osoby chorej pozbędzie się tego dodatkowego chromosomu, który decyduje właśnie o tej chorobie.
No i zostałam z tym sama. Miałam przekazać tę informację mojemu mężowi, który nie spodziewał się tego zupełnie. Kiedy to zrobiłam, nie chciał wierzyć. Cała rodzina również nie chciała wierzyć. Umówiłam się z moim mężem pod drzwiami przeszklonymi, przez które mógł zobaczyć naszą córkę. Podjechałam tym wózeczkiem z naszą córeczką, która akurat wtedy spała. Popatrzył na nią. No i nie dostrzegł niczego, <laughs> co by wskazywało na to. No i żyliśmy tą nadzieją przez praktycznie pierwsze pół roku, bo dokładnie tyle potrwały te badania. Zresztą nie od razu mogliśmy z Marysią pojechać do Szczecina, żeby pobrać tam krew i żeby również poczekać na te badania. Badania trwały około 2 tygodni. I po pół roku utwierdziliśmy się w tych obawach, że jest to rzeczywiście zespół Downa. I wtedy zaczęliśmy szukać pomocy. Bardzo dobrze wspominam spotkanie z pewną mamą, która także miała już prawie dorosłe dziecko z zespołem Downa i to spotkanie tak wlało taką pewną nadzieję w moje serce, że życie z osobą z zespołem Downa może sprawiać radość, może być rzeczywiście czymś pięknym. Ale wtedy wiedziałam, że naprawdę wiele jeszcze czasu do tego, wiele wysiłków, wiele prób, wiele różnorakich ćwiczeń, czy też zadań przed nami stoi. Co przeżywałam w tym czasie? Pewnie się zastanawiacie. Było to przygnębienie, wielkie przygnębienie, strach. Często płakałam, modliłam się, aby przypuszczenia lekarzy się nie sprawdziły. A kiedy już się przekonałam, że jest to wszystko potwierdzone i inaczej nie będzie, po prostu przeżyłam wręcz żałobę. Żałobę, bo musiałam mentalnie pochować to zdrowe dziecko i dopiero później, po akceptacji tej sytuacji, na nowo pokochać to dziecko, które zostało mi dane. Trwało to jakiś czas, ale się dokonało. Kiedy się już to dokonało, wstąpiła we mnie wola walki o to, aby życie Marysi było jak najlepsze, jak najpełniejsze, żeby jak najlepiej się rozwijała, oczywiście na miarę swoich możliwości i ograniczeń, które na pewno spodziewałam się, że będą. W tym czasie właśnie zaczęliśmy jeździć do Torunia, do takiej fundacji, która zajmowała się pracą z dziećmi z różnymi upośledzeniami. Była to fundacja Daj Szansę w Toruniu. Wizyty tam nie były bezpłatne i szybko pieniążki nam się skończyły, ale wtedy otrzymaliśmy wsparcie z parafii, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. Jeździliśmy tam co pół roku, aby kontrolować postępy, które Marysia robi. W tym czasie Marysia wiele, wiele ćwiczyła z nami, przede wszystkim ze mną, choć mąż bardzo się wykazał, bo zrobił wszystkie sprzęty, które były potrzebne do tych ćwiczeń. Także wspólnie dużo działaliśmy właśnie na rzecz Marysi. Marysi brat bardzo pomagał w jej rozwoju, bo on jako rok i 2 miesiące starszy od niej bardzo ją ciągnął w górę w jej rozwoju, bawił się z nią, co bardzo dobrze na nią wpływało. I jeśli chodzi o wykonywanie ćwiczeń, które mieliśmy zadawane przez tą fundację, do której jeździliśmy, Grzesiu, właśnie jej brat, bardzo pomagał w tym, bo pokazywał te ćwiczenia, inspirował do tego, żeby ona również je wykonywała, co było bardzo pomocne. Różne nagrody przewidywaliśmy dla niej, dla niego także. Czytanie metodą Domana, patterningi, równoważnia, cały program inteligencji, pokazywanie obrazków, nazywanie tych obrazków, uczenie piosenek, wierszyków. Tak po prostu wyglądał każdy dzień od rana do wieczora, bo cały ten program trzeba było kilkukrotnie powtarzać. I oprócz tego, wiadomo, całe codzienne życie. Cofnę się teraz troszeczkę w czasie do momentu, kiedy dowiedzieliśmy się o tym, że są te podejrzenia dotyczące zespołu Downa, jeszcze wtedy, kiedy Marysia była w szpitalu, bo chodzi o nadanie jej właśnie tego imienia. To mój mąż zaproponował, żeby Marysia nosiła imię najświętszej patronki, tej najpotężniejszej patronki. Oczywiście po to, żeby się za nią, potrzebującą takiej pomocy, wszelkiej pomocy, żeby się ona za nią wstawiała. A wstawiennictwo Maryi było bardzo, bardzo widoczne. Tak patrząc z perspektywy czasu i na życie mojej córki mogę to stwierdzić. Przede wszystkim pod względem tak medycznym. Marysia po urodzeniu miała stwierdzoną wadę serca ASD2, czyli ubytek między przedsionkami w sercu. Miał on ponad 7 mm. Na początku, kiedy ona była bardzo malutka, 7 mm w stosunku do takiego malutkiego serduszka to jest naprawdę dużo. Ale z biegiem czasu ubytek zaczął się stopniowo zamykać. I kiedy miała około 10 lat, praktycznie on się całkowicie zamknął. I po prostu nie daje żadnych objawów w postaci zmęczenia. Marysia jest bardzo aktywną dziewczynką, bardzo aktywną młodą kobietą, no już teraz mogę tak powiedzieć, i ćwiczy intensywnie, dba bardzo o swoje zdrowie i serce nie daje jej żadnych żadnych negatywnych skutków właśnie tej wady. Wykryto u niej także inne współistniejące choroby, takie jak niedoczynność tarczycy, wadę wzroku, problemy z krwią, hematologiczne problemy miała, zbyt mało białych krwinek, ale z biegiem czasu wszystkie te problemy natury biologicznej, medycznej udało się opanować i ustabilizować i jestem bardzo wdzięczna za to właśnie Najświętszej Maryi Pannie, jej patronce, ale także i rodzicom, lekarzom i innym mądrym ludziom, którzy nam wtedy bardzo pomogli. Pomogli nam właśnie tymi poradami, jak mamy postępować z naszą córką, jak mamy ją wspomagać w rozwoju. W czasie, kiedy działy się te wszystkie wydarzenia, które Wam opowiadałam, studiowałam. Oprócz studiów, wiadomo, także zajmowałam się dziećmi, rehabilitacją Marysi. W 2006 roku obroniłam pracę magisterską na Wydziale Teologii. Później przez jeszcze kilka lat, do 2008, przez 2 lata dokładnie, do 2008 roku nie podejmowałam pracy, ze względu na to, że chciałam jeszcze poświęcić czas szczególnie Marysi, bo syn już chodził do szkoły, a Marysia, jak na razie do przedszkola, do specjalnego przedszkola. I jednak nadal poświęcałam czas na jej rehabilitację, aby jak najlepszy start w życiu jej po prostu zgotować, żeby jak najlepiej mogła się rozwinąć po prostu. Nie będę mówić, że było bardzo różowo, bo nie było. Były chwile ciężkie, trudne, były chwile, kiedy wydawałoby się, że wszelkie ćwiczenia nie przynoszą rezultatu. Były chwile załamania, wielokrotnych wizyt w szpitalu, czy walki o życie, operacji, ale były też i chwile piękne, kiedy po wielu, wielu ćwiczeniach Marysia osiągała daną umiejętność. To radowało znacznie bardziej niż w przypadku zdrowego dziecka. Miłość do niej stawała się coraz silniejsza i ona również potrafiła obdarzać miłością, potrafiła okazywać swoją miłość przez przytulenie, przez pocałunki, przez dobre słowa, choć niewyraźne, ale zawsze były one dobre, przez swoje radosne usposobienie, przez swoje rozczulające złości. <laughs> Wiadomo, że osiągała poszczególne etapy rozwoju wolniej niż jej rówieśnicy, z pewnym opóźnieniem. Tak naprawdę jednak osiągnięcie każdego etapu sprawiało nam, przede wszystkim rodzicom, wielką radość. Wyrosła na dziewczynę chętną bardzo do pomocy, mającą swoje pasje. Bardzo Marysia lubi szyć, robi różnorakie prace, także lubi prace plastyczne, wspaniale tańczy, komunikuje się troszkę niewyraźnie, ale można ją zrozumieć. W tej chwili jest na etapie nauki czytania, ma problemy z takimi dłuższymi słowami, ale ogólnie radzi sobie bardzo dobrze, mogę powiedzieć, jeśli chodzi o tą chorobę, na którą cierpi. Codziennie wieczorami czytamy. Marysia czyta fragment swojej książki, ja w nagrodę czytam jej fragment innej książki, także ćwiczymy nadal, odrabiamy lekcje wspólnie. Mąż mi bardzo w tym także pomaga, także super podziękowania właśnie także dla mojego męża, który zawsze był dla mnie pomocą, wsparciem we wszystkim i to on pierwszy zaakceptował Marysię taką, jaką jest. Mimo pewnych ograniczeń stanowimy szczęśliwą rodzinę. Marysia jest z nami i pozostanie z nami i mogę śmiało powiedzieć, że jest takim moim promyczkiem, światełkiem, szczególnie w chwilach, kiedy jestem smutna, czy coś mnie trapi, przychodzi i zawsze potrafię wyczuć, że trzeba mnie pocieszyć. Jest takim małym sejsmografem naszej rodziny. Moi drodzy, muszę już powoli kończyć te zwierzenia. Mam nadzieję, że nie zanudziłam Was. W podsumowaniu zwrócę się do osób wierzących, bo ta postawa życiowa jest mi najbliższa. To Pan Bóg daje życie i z każdym podarowanym życiem wiąże jakiś swój plan miłości. Dziecko nie przychodzi na świat w próżni. Następuje wzajemne oddziaływanie, przemienianie środowiska, w którym żyje. Myślę, że gdyby Marysia się nie urodziła, moje życie, to kim jestem, jak myślę i przeżywam, byłoby uboższe, a to dotyczy całej najbliższej rodziny. Pozwólmy więc decydować o tych rzeczach komuś, kto zna nas najlepiej i chce naszego dobra. Mimo tego nawet, że aby osiągnąć to dobro, trzeba niejednokrotnie przejść przez trudne chwile. Portret mojej córki jest już gotowy. Mam nadzieję, że miło Wam było oglądać, jak maluję. Zapraszam Was do subskrypcji tego kanału. Choć odcinki ze zwierzeniami nie zdarzają się często, to jednak może są wśród Was osoby, które lubią patrzeć na powstawanie obrazów. Dziękuję Wam za oglądanie i trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia i usłyszenia w następnym odcinku.